Bardzo się przede wszystkim cieszę, że otrzymuję już drugą szansę od działaczy Warty. Dziękuję też sztabowi szkoleniowemu i piłkarzom oraz tym wszystkim ludziom, którzy pomagają mi na co dzień w pracy, bo no to jest ich duża działka, duża rola i z tego miejsca też chciałem wszystkim podziękować za zaufanie oraz za pomoc w tym, że mogę dalej reprezentować Wartę w tych kolejnych sezonach. Cieszę się, że tak realizujemy te nasze założenia, że piłkarze z dużą ochotą i z taką werwą, energią chcą pracować w treningach, co potem też ma przełożenie na, na mecze, że jesteśmy tacy konsekwentni i odpowiedzialni w tych spotkaniach. No i liczę mocno na to, że w tych ostatnich ośmiu meczach tego sezonu również będziemy w taki sposób funkcjonować i że pozostaniemy w tej ekstraklasie na kolejny sezon.
Wszyscy wiemy, jaki mamy przed sobą cel. Jeszcze osiem meczów finałowych przed nami, ale już dziś zdecydowaliśmy się na przedłużenie współpracy z trenerem Szulczkiem, czego się bardzo cieszymy. E, ostatnie wyniki pokazują, że jest to dobra decyzja, jesteśmy o tym przekonani. Znacząco poprawiliśmy swoją sytuację w tabeli P K O B P Ekstraklasy i wierzymy, że ten kult pracy, to co pokazuje trener w szatni, na boisku, e, to jest to, czego oczekiwaliśmy. Dziękujemy, życzymy wszystkiego dobrego i witamy na dłużej w Zielonej Rodzinie.
Musimy spojrzeć na to, że sprowadziliśmy piłkarzy, którzy też są wypożyczeni, niektórzy są krótkoterminowo, więc czeka nas drobna przebudowa, ponieważ ci piłkarze wrócą do swoich klubów. Będziemy musieli zbudować drużynę, która jest w stanie dobrze rywalizować już od pierwszego meczu rundy jesiennej i chciałbym, aby ten przyszły sezon był spokojniejszy niż to, co się działo chociażby na przestrzeni od listopada do lutego. No bo mimo wszystko lepiej się pracuje wtedy, kiedy raz się jakiś mecz wygra, a za chwilę coś zremisuje, coś przegra. Wtedy, kiedy drużyna wpada w dołek, to naprawdę już trudno jest wyciągać i myślę, że naszym celem musi być to, żeby budować konsekwentnie drużynę i tak zmontować skład, żebyśmy w przyszłym sezonie nie musieli martwić się i przeżywać takich chwil, jakie przeżywaliśmy w tym sezonie, w tej rundzie jesiennej, kiedy mieliśmy taką długą serię z niepowodzeniami.